Ulica, na której mieszkasz. Droga, którą codziennie pokonujesz. Miejsce, w którym spotykasz się z przyjaciółmi. Mają swoje tajemnice. Znasz je? W tym odcinku przeprowadzka z Krakowa do Warszawy? Rzecz dla wielu nie do pomyślenia. Przecież dawna stolica Polski to oaza spokoju, a do tego zagłębie poetów. Tymczasem krakowianka Ania nie rozpacza jakoś z powodu opuszczenia przed 3 laty swojej małej ojczyzny i dziarsko oprowadza nas po swoich ulubionych miejscach w Warszawie.
Jedyną rzeczą, która kojarzyła mi się te paręnaście lat temu z Warszawą, to były Łazienki i pomnik Chopina, przed którym właśnie jesteśmy. Tutaj widać ładnie zamek. Pałac na wodzie, w Łazienkach. A Łazienki, jak widać zresztą, to zespół pałacowo-parkowy, klasycystyczne zabytki wokół, założony w XVIII wieku z inicjatywy Stanisława Augusta Poniatowskiego. Całe założenie było realizowane przez architektów królewskich Dominika Merliniego, Jana Chrystiana Kamsetzera i Jana Chrystiana Szucha. Park spełnia dziś swoje zadanie, podobnie jak w poprzednich latach. Jest miejscem licznych wydarzeń o charakterze kulturalnym, rozrywkowym i sportowym, a także ulubionym miejscem spacerów.
Kiedy człowiek tak niespiesznie spaceruje po Łazienkach, to może się w nim obudzić pewna nostalgia i zaczyna wracać pamięcią do, znów zacytujmy wieszcza, kraju lat dziecinnych. Nie trzeba jednak wtedy zaraz gnać na dworzec centralny i łapać najbliższy pociąg do Krakowa, bo to, co przywodzi na myśl stolicę Małopolski, da się znaleźć również w stolicy całego kraju.
Ja, krakowianka, związana z kopcami w Krakowie, szukałam czegoś podobnego tutaj i znalazłam. Niedaleko mieszkania. Kopiec Powstania Warszawskiego. Tam w oddali na górze widać, prawda? Usypany z gruzów zniszczonych w 1944 roku dzielnic Warszawy. Na szczycie jest monument, symbol Polski podziemnej. Przez 63 dni jest tu palone ognisko na znak trwania Powstania Warszawskiego. Do 3 października można przychodzić i patrzeć, jak płonie.
Kiedy my tu przystajemy na chwilę ciszy, by oddać cześć bohaterom Powstania Warszawskiego, już kolejne miasto próbuje nam się wcisnąć do historycznego GPS-u. W ten sposób z programu poświęconego przecież Warszawie robi nam się prawdziwy odcinek międzymiastowy.
Plac Unii Lubelskiej. Unia Lubelska była w 1569, stąd nazwa placu. Piękne budynki, jak to plac w Warszawie z gwiaździstym ułożeniem ulic. I co? Znów podobne coś do Krakowa. Rogatki. W Krakowie mieszkałam przy rogatkach wjeżdżających dla ludzi od strony Warszawy, a tutaj są rogatki mokotowskie. Zachowane, piękne.
No pewnie, że piękne, a do tego swego czasu bardzo użyteczne, ale o tym pan Jacek.
Już w XIX wieku powstają rogatki. Rogatki wybudowane, zaprojektowane przez jednego z najbardziej warszawskich architektów, pana Kubickiego. Rogatki miały funkcję po prostu celną. Kiedy wjeżdżało się od południa do miasta, bądź się wyjeżdżało, należało tam uiścić po prostu cło.
Panie Jacku, a jakie inne miejsca czy obiekty mogą jeszcze ucieszyć oko krakowianki mieszkającej w Warszawie?
Jeśli mówimy o podobieństwach dwóch stolic, Krakowa i Warszawy, drodzy Państwo, no to na pewno Barbakan. I jest to kwestia oczywista, bo i krakowski Barbakan, i warszawski Barbakan to ta sama funkcja. Nazywano go psią brodą. To były takie urządzenia przedbramne barbakany, z których po prostu broniący się wylewali nieczystości i po prostu atakowali tych, którzy napadali na miasto. Więc ten krakowski wspólny element to oczywiście Barbakan.
Do innych staromiejskich atrakcji wrócimy w jednym z kolejnych odcinków mojego historycznego GPS-u. Tymczasem na koniec ostatnie spojrzenie na Warszawę. Czy ktoś się jeszcze dziwi, że w zeszłym roku nasza stolica znalazła się na liście 50 najbardziej atrakcyjnych miast na świecie?